Cześć, dzisiaj znowu Akinator. Po tamtym filmikiem yy, dużo było wyświetleń, więc postanowiłem, że zrobię taką, yy, takie coś, że wy w komentarzach będziecie mogli tam wpisać na przykład jakieś seriale i ja z tych seriali będę jakieś postacie, jaką postać byście chcieli z tego serialu i tą postać będę prób, żeby Akinator ją nie zgadnął na przykład. Czy twoja postać żyje w, dzisiaj w nas wspólnej? Tak, tak. I tylko jaką postać? Ehm. Ja za dużo na wspólnej nie oglądam. Teraz. Bo już trochę się to znudziło mi. Wcześniej było trochę te, ale... Jezu. Kogo by tu wziąć? Może wezmę... Mm, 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 mm. Yy... Ole. Ola ta Ziemińska. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Tak. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? Tak. Nie znam mnie osobiście. Nie. Nie. No. Na wspólnej to nie. Nie. Korolu, tak, jest. Czy gra w... Nie, nie. Nie, nie. Nie. Czy twoja postać była kiedykolwiek żoną mężem w serialu? Żoną nie była. Nie ma dzieci. Tak pochodzi. Znaczy no, teraz to coś z Błażejem. No, chyba już nie jest w nim zakochana. Mam, nie, nie ma mnie. Prowadzi bloga. Nie. No tak. Tak. No tak. Ale... Ale czemu tu nie ma tych, tych? To nawet... Coś mi się tu nie zgadza. Ja zaraz to zwracam. Dobra, tutaj jest coś, nie wiem co, ale dobra. A tutaj już, o, to było widać bardzo dużo ograne.
Dobra, czy twoja... Tak jak dalej kontynuujemy, może tą Olę. Tak. Tak. Nie. Nie. Y, no, nie. Jest, jest, nie jest. Nie. Tak. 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 Nie. Twoja postać była kiedykolwiek żoną? Nie. Własny. Nie, nie prowadzi. Ma siostrę. Tak. W, w, nie, chyba nie grała. Śpiewa na scenie. Nie, nie śpiewa. Nie. Tak. Tak. Nie. No. No teraz. Ale. Skąd? Ja chcę. Czemu tu mi to zdjęcie nie wyskakuje? Dobra. Dobra, teraz weźmiemy może kogoś innego. A kogo by tu wziąć? Może tą Gosię. No tak. Czy siostra Oli? Tak, mieszka w moim kraju. Nie, nie jest członkiem. Nie. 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 No. Nie wiem. Nie. Nie. Czy twoja postać jest yy, jednocześnie piosenkarką i aktorką, piosenkarzem? Ona jest aktorką, yy, mistycznym zwierzęciem. Nie! Co ja zaznaczyłam? Nie. Nie, nie, nie ma nic. Nie. Tak, jest pełnoletnia, gra w filmach, jak gra krót... No nie masz. Takie... Ma krótkie włosy. No nie ma takich krótkich. Takie średniawe, więc napiszę, że nie. Czy twoja postać jest bohaterem animowy? Nie. Nie. Och, ona chyba mieszka w Polsce. Nie. Nie wiem. Nie. Ona grała. Nie, raczej nie grała. Posługuje się kamerą. Nie. Ma dzieci. No, jest w ciąży, ale dzieci jeszcze nie ma. Anna... A poczekajcie, bo w sumie podobna ona jest, nie? Anna Mieszka. Grej. No to tylko żona Roberta. Dobra.
Nie no, bez przesady. Tak, tak zgadłeś, jesteś szczęśliwy. Nie, ale spróbuj zagrać jeszcze raz i weźmiemy kogoś na szybko. Um, jakiegoś chłopaka może. Teraz może Błażeja. Nie wiem czemu tak jest. Nie, y, ale wezmę chyba... S... Ale no to tak. Wszystkie mam ponad trzydzieści lat, on może mieć. Nie wiem. Nie. Jest prawdziwa, tak. Yy, biorę tak bardzo podobno do tych ziemijskich wszystko, ale dobra. Yy, nie. Nie. Jezu, czy twoja postać rozgrała mecz podczas... Nie. No nie. Nie. No, no nie. Demon. Nie, co? Tak! Nie. Nie. W sumie? Maciej Musiał. No, czy on wam przypomina Błażeja? Jezu, co to jest? Ja się pytam. Ale dobra, nie denerwuję się. Teraz wezmę kogoś tak na szybko. To, jak ona ma, Boże, yy, dykiel miała chyba, nie wiem, ta Pani Maria. Nosi damskie ubrania, tak. Tak. Nie. Nie. Tak. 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 Wspaniałe stulecie, nie. Nie, jeszcze nie umarła. Z ponad pięćdziesiąt lat ma. Nie. Nie pracuje w szpitalu. Tak. Tak. Nie ma skorupy, to jest dzięki. Ale no cóż. Yy, nie wiem, możliwe. No, ponad sześćdziesiąt pięć lat i nie wiem, ile ona w serialu może mieć. Piszę, że nie.
Nie gra, y, jest szczupła. Tak, jest szczupła. Ma wnuki, ma wnuki. Nie, nie używa kapelusza. Tak, jest starszą panią. Nie. Nie. Jest! Zgadł chociaż jedną. Jedną zgadł. No i dobra, tym oto zakończeniem, co zgadł Akinator, możemy się pożegnać. Wypiszcie w komentarzach, jaką postać serialu mam wziąć i z jakiego to jest serialu. A ja się z wami żegnam. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz oraz udostępnić też to możecie. Więc narka, papa. Pa.